Cześć wszystkim, tu Rafał Ostrowski. Witam Was na moim kanale, gdzie zajmujemy się wszystkim, co związane z naprawą i utrzymaniem samochodów. Nie zapomnij subskrybować kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych poradników i wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Samochody elektryczne są wydajnymi i przyjaznymi dla środowiska zamiennikami dla naszych samochodów napędzanych gazem. Niniejszy artykuł stanowi wprowadzenie do budowy takich samochodów poprzez wykonanie operacji przeszczepu na samochodzie benzynowym. Budowa własnego samochodu elektrycznego to doskonała lekcja mechaniki samochodowej i elektrotechniki. Czytaj dalej, aby dowiedzieć się więcej. Niniejszy artykuł zawiera podstawowe informacje na temat budowy samochodu elektrycznego poprzez konwersję samochodu benzynowego. Konwersja i budowa samochodu nie jest bynajmniej prostym zadaniem i wymaga starannej analizy, szczegółowego planowania i wykonania. Kluczową ideą, którą należy tutaj zrozumieć, jest to, że budując samochód elektryczny, zastępujesz benzynowe źródło zasilania samochodu elektrycznym. Silnik benzynowy zostanie zastąpiony silnikiem elektrycznym napędzanym przez sterownik i zasilanym z akumulatorów. Jak działa samochód elektryczny? Obserwując z zewnątrz, trudno jest odróżnić samochód elektryczny od zwykłego samochodu benzynowego. Jedynym sposobem na odkrycie różnicy jest jazda samochodem lub otwarcie przedniej maski i zajrzenie do środka. Są one prawie bezgłośne w porównaniu z innymi samochodami. Jeśli znasz wnętrze normalnych samochodów, są one jak ogromne projekty hydrauliczne. Natomiast samochód elektryczny to ogromny projekt okablowania. Sercem tych samochodów jest silnik prądu przemiennego, zasilany z akumulatora elektrycznego, a mózgiem jest kontroler prądu stałego, który steruje mocą wyjściową. W samochodzie elektrycznym, po naciśnięciu pedału gazu, podłączone do niego potencjometry dostarczają proporcjonalne sygnały elektryczne do sterownika. Sterownik dostarcza energię do mechanizmu silnika prądu przemiennego, który napędza samochód. Jest to urządzenie elektroniczne, które przekształca prąd stały dostarczany przez akumulatory w napięcie wyjściowe prądu przemiennego, które napędza silnik prądu przemiennego. Sterownik konwertuje prąd stały, D C, na prąd zmienny, A C, poprzez przełączanie tranzystorów. Jest to podstawowy mechanizm działania takiego samochodu. Istnieje wiele innych elementów używanych w samochodach z silnikiem benzynowym, które muszą zostać zastąpione lub odrzucone podczas budowy samochodu elektrycznego. Pozwolę sobie teraz przedstawić ogólny przegląd wyjaśniający, jak zbudować samochód elektryczny, wykonując operację przeszczepu na pełną skalę w konwencjonalnym samochodzie benzynowym. Budowa samochodu elektrycznego. Przed rozpoczęciem pracy należy przygotować plan całej operacji przeszczepu. Przed rozpoczęciem pracy należy sporządzić kompletny schemat obwodu. Zdobądź książki wyjaśniające ich konstrukcję i zaplanuj własną wersję, zgodnie z konkretnymi potrzebami. Krok jeden. Znajdź odpowiedni samochód benzynowy do konwersji. Pierwszą rzeczą do zrobienia jest znalezienie samochodu benzynowego do konwersji. Wybór należy do Ciebie, ale szukaj samochodu z manualną skrzynią biegów i dużą ilością miejsca, ponieważ akumulatory zajmują dużo miejsca. Nie wybieraj bardzo starego samochodu, a jeśli już, upewnij się, że jego skrzynia biegów i zespół są nienaruszone. Krok dwa. Wybór maksymalnego napięcia wyjściowego. Następną rzeczą, o której należy zdecydować, jest to, przy jakim napięciu lub mocy ma pracować samochód. Zakres może wynosić od dziewięćdziesiąt woltów do ponad sto dziewięćdziesiąt woltów. Wielkość napięcia, na jaką się zdecydujesz, określi liczbę potrzebnych akumulatorów. Będzie ona również decydować o specyfikacji kontrolera i silnika A C. Krok trzy. Wybór typu baterii. Zdecyduj, jakiego typu akumulatora potrzebujesz. Istnieje kilka opcji, takich jak akumulatory kwasowo-ołowiowe o głębokim cyklu i wysokowydajne akumulatory szczelne. Istnieją również inne typy do wyboru, w zależności od rodzaju zastosowanego elektrolitu. Mogą to być akumulatory zalane, z absorpcyjną matą szklaną, A G M, lub akumulatory żelowe. Akumulatory zalewane są najtańsze, ale także produkują najmniej energii. W zależności od wymaganej mocy, wykonaj obliczenia i kup odpowiednią liczbę akumulatorów. Połącz akumulatory szeregowo. Krok cztery. Usuwanie niechcianych komponentów z samochodów benzynowych. Teraz rozpoczyna się operacja przeszczepiania samochodu benzynowego. Odłącz i usuń silnik benzynowy, zbiornik paliwa, mechanizm wydechowy, katalizator, sprzęgło, a nawet chłodnicę. Krok pięć. Rozpoczęcie okablowania zgodnie ze schematem obwodu elektrycznego. Przed przystąpieniem do okablowania elektrycznego narysuj odpowiedni schemat obwodu. Zachowaj manualną skrzynię biegów w nienaruszonym stanie i podłącz do niej silnik za pomocą płyty adaptera. Do zamocowania silnika potrzebne będą niestandardowe wsporniki. Krok sześć. Utwórz zestaw skrzyni biegów. Silnik elektryczny wymaga przekładni w celu dostosowania mechanizmu przekładni do maksymalnej wydajności. Można to osiągnąć na dwa sposoby: zbudować nową niestandardową przekładnię redukcyjną lub na stałe zamocować istniejący system przekładni na pierwszym lub drugim biegu. Pierwsza opcja jest lepsza, ale droższa, druga jest tańsza. Krok siedem. Montaż kontrolera i baterii. Następnie należy zamontować baterię i kontroler. Kontroler, który jest zwykle używany, Jest taki sam jak ten używany w wózkach widłowych. Umieść baterię sprytnie, oszczędnie wykorzystując przestrzeń. Podłącz je i zamocuj na miejscu. Krok osiem. Rozpocznij okablowanie zainstalowanych komponentów. Następnie przychodzi czas na okablowanie. Podłącz kontroler i akumulator do silnika i do siebie nawzajem za pomocą kabli o dużej mocy. Jeśli oryginalny samochód miał mechanizm wspomagania kierownicy, zainstaluj do tego osobny silnik. Krok dziewięć. Instalacja klimatyzacji, kompresora i nagrzewnicy. Jeśli samochód jest wyposażony w klimatyzację, konieczne będzie zamontowanie innego silnika do obsługi sprężarki. Do obsługi układu wspomagania hamulców należy zamontować pompę próżniową. Następnie w rdzeniu nagrzewnicy należy zainstalować małą grzałkę elektryczną, która będzie napędzać mechanizm ogrzewania. Krok dziesięć. Instalacja konwertera D C D C i okablowanie akcesoriów. Aby zasilać wszystkie akumulatory akcesoriów, należy zainstalować konwerter D C D C. Wskaźnik gazu nie jest już potrzebny. Zastąp go prawidłowo skalibrowanym woltomierzem, który wskazuje poziom naładowania akumulatorów samochodu. Podłącz pedały przyspieszenia do sterownika z potencjometrem pośrodku, jako łącznikiem. Inne akcesoria, takie jak światła samochodowe, należy ponownie podłączyć do nowego zestawu akumulatorów. Krok jedenaście. Instalacja mechanizmu przekaźnika mocy. Istniejący wcześniej bieg wsteczny manualnej skrzyni biegów może być teraz obsługiwany przez silnik A C. Mechanizm zmiany biegów, czyli dźwignia zmiany biegów, musi zostać zastąpiony przełącznikiem elektrycznym. Na koniec należy zainstalować przekaźnikowy mechanizm przełączający, który podłącza lub odłącza samochód od akumulatora. Krótko mówiąc, jest to przełącznik, który włącza lub wyłącza samochód. Przekaźnik musi mieć wysoką moc, która może wyłączyć samochód przy wysokim napięciu bez iskrzenia. Następnie podłącz wyłącznik zapłonu do przekaźnika, aby przekaźnik był obsługiwany przez wyłącznik zapłonu. Zainstaluj oddzielny mechanizm ładowania akumulatorów samochodu. Umieść gniazdo ładowania na zewnątrz samochodu i podłącz do niego mechanizm ładowania. Krok dwanaście. Faza testowa. Jeśli udało Ci się zdemontować wszystkie te elementy, Twój samochód jest przynajmniej gotowy do testów. Przetestuj każdą część zespołu z osobna. Przetestuj działanie kontrolera w synchronizacji z pedałem przyspieszenia. Po zakończeniu testu etapowego jesteś gotowy do testu. Po jego pomyślnym zakończeniu jesteś gotowy do płynnej, wolnej od zanieczyszczeń jazdy własnym samochodem elektrycznym. Całkowity koszt całej procedury, w tym wszystkich materiałów eksploatacyjnych, może wynieść około dziesięć tysięcy euro lub więcej. Cena może się różnić w zależności od jakości poszczególnych zakupionych części. Po zbudowaniu jednego z nich, w przyszłości, na długą przejażdżkę, Wystarczy podłączyć przewód zasilający, naładować samochód i jesteś gotowy do jazdy.